Jesteśmy na budowie Lake House w Zegrze. Powstaje zespół budynków e, mieszkalnych. Dla kogo jest to oferta?
Nasza oferta tak naprawdę jest dla każdego. Natomiast nie ukrywam, że naszym jednym z głównych założeń był tak zwany second home, czyli dla klientów, którzy poszukują swojego drugiego domu tak bardziej rekreacyjnie. Lockdown spowodował, że wielu klientów też poszukuje mimo wszystko docelowo, bo w ten sposób zaaranżowali swoją pracę, że mają możliwość pracy po prostu w domu. Chyba nie ma nic bardziej przyjemnego niż w takim otoczeniu, spoglądając na panoramę jeziora, pracować, prawda, popijając kawę na tarasie. Jest to bardzo dobry czas na inwestowanie w nieruchomości. Są to dwa budynki, budynek A i B. Budynek A składa się z dwóch części, który jest usytuowany w pierwszej linii brzegowej jeziora, i budynek B nieco bardziej kameralny. Mamy do Państwa dyspozycji prywatną marinę. To jest niewątpliwy atut naszego projektu, bo wielu klientów właśnie wybiera to miejsce pod kątem rekreacyjnym, czyli żeby móc korzystać z sportów wodnych.
W tej marinie będzie tylko jak gdyby miejsce do cumowania żaglówek, czy coś jeszcze jest przewidziane?
Znaczy, sama marina będzie prowadzić od naszej, od, od budynku B i ona jest oczywiście dla każdego. Dla właścicieli łodzi, dla właścicieli skuterów bądź innych sprzętów rekreacyjnych, ale również też dla klientów, którzy po prostu chcą skorzystać z uroków samego jeziora i pospacerować.
Czyli to nie będzie tylko dla mieszkańców tych budynków, także dla turystów.
Mhm. Tak, dlatego że no jest to też własność Wód Polskich, więc też nie możemy tego w jakiś sposób tutaj odgrodzić.
Kiedy budowa będzie zakończona i właściwie kiedy zaczyna się proces sprzedaży mieszkań?
Proces sprzedaży zaczął się w ostatnim kwartale dwa tysiące dziewiętnastego roku. Realizacja ruszyła w czerwcu tego roku. To zakończenie przewidujemy z końcem listopada. Mówię oczywiście o procesie budowlanym, a kolejna rzecz to proces uzyskania pozwolenia na użytkowanie, który trwa średnio od jednego do trzech miesięcy, więc prognoza jest z końcem dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
A jak duże będą mieszkania tutaj?
Lokale od jednego do czterech pokoi. W jednej płaszczyźnie będą one miały metraże od czterdziestu do siedemdziesięciu dziewięciu metrów, ale mamy też w swojej propozycji mieszkania typu penthouse, czyli lokale dwupoziomowe, gdzie niewątpliwym atutem tych mieszkań jest jeszcze dodatkowa przestrzeń na dachu usytuowana. Czyli jeżeli chodzi o metraże takich lokali dwupoziomowych, to zaczynają się mniej więcej od pięćdziesięciu ośmiu metrów do stu pięćdziesięciu.